Zwiedzaj Polskę szlakiem Europejskiego Funduszu Morskiego i Rybackiego. Na wakacje do Domasławic. Północne tereny gminy Twardogóra wchodzą w skład Parku Krajobrazowego Dolina Baryczy. Budowa odcinka drogi pieszo-rowerowej w Domasławicach wpisuje się w jeden z celów strategicznych samorządu – podnoszenie atrakcyjności turystycznej. Mówi Paweł Czuliński, burmistrz miasta i gminy Twardogóra.
To stanowi nie tylko ważną rolę turystyczną, bo przede wszystkim tutaj zaczynamy rozbudowywać tę sieć ścieżek rowerowych, ale także element społeczny, ponieważ stworzyliśmy bezpieczny pas komunikacji dla pieszych i dla rowerzystów dla miejscowości Domasławice.
Nowo wybudowany odcinek jest fragmentem szlaku, który połączy dwie sąsiadujące miejscowości gminy. O projekcie mówi Anna Lorek z Urzędu Miasta w Twardogórze.
Gmina Twardogóra pozyskała 300 tysięcy złotych na budowę odcinka pieszo-rowerowego łączącego Domasławice z Goszczem z programu operacyjnego Rybactwo i Morze. Jest to pierwszy etap inwestycji, ponieważ gmina projektuje i planuje budowę kolejnych odcinków.
Ukończony fragment trasy przebiega w sąsiedztwie położonego przy lesie kampusu Domasławice, który przyciąga wczasowiczów i organizatorów obozów sportowych. Materiał współfinansowany przez Unię Europejską ze środków Europejskiego Funduszu Morskiego i Rybackiego w ramach Programu Operacyjnego Rybactwo i Morze.